Hej kochani, dzisiaj dokończę temat, który wczoraj trochę przerwałam. Mianowicie mówiłam o tym, że mężczyzna musi stanąć w swojej sile, przestać być chłopcem i przejąć inicjatywę w związku. I wczoraj padło oskarżenie, że to patriarchat, że to promowanie przemocy, że to robienie z kobiety służącej. I dziś chciałabym powiedzieć o tym trochę więcej. Przede wszystkim, moi drodzy, patriarchat to jest system, w którym facet rządzi, a kobieta ma siedzieć cicho. I to jest przemoc, to jest dominacja. Ale ja tutaj mówię o czymś zupełnie innym, o mężczyźnie, który, który bierze odpowiedzialność, wiecie, który daje stabilność i który jest oparciem. I to nie ma nic wspólnego z tyranią. Absolutnie. To jest prawdziwe partnerstwo. Partnerstwo, nie patriarchat. Dziewczyny, jeżeli czujecie, że to jest ważne, serduszko w ekran. Panowie, możecie dorzucić się prezentem, żeby dostać ode mnie e, fajne pomysły, aby umieć stanąć w pozycji lidera, a nie chłopca. Wiecie, jaka jest różnica pomiędzy chłopcem a liderem? Chłopiec siedzi i pyta, kochanie, co dzisiaj zrobimy? A lider proponuje, kochanie, mam <clears throat> trzy opcje na sobotę. Kino, spacer albo wypad za miasto. Ty wybierasz, ale ja organizuję. Tak robi lider. Zobacz, chłopiec mówi, ty zdecyduj. A co robi lider? Bierze decyzję na klatę. Chłopiec znika, gdy kobieta ma emocje. Co robi lider? Lider stoi obok niej i mówi, kochanie, widzę, że jest ci źle. Nie uciekam, jestem tu przy tobie. I pytanie do was. Moje drogie panie, która wersja mężczyzny daje wam większe poczucie bezpieczeństwa? Jeżeli macie ochotę, napiszcie w komentarzu. I zobaczcie. Tyran mówi, robisz co chcę, bo ja decyduję i ja rządzę. A co mówi lider? Lider mówi, biorę odpowiedzialność. Idziemy razem. Przy tyranie kobieta się kurczy, kobieta jest mała. Przy liderze kobieta rozkwita.
Brutalna prawda? Jeżeli boisz się słowa lider, to znaczy, że ty jako kobieta znałaś tylko chłopców i tyranów. Ty jako mężczyzna nie poznałeś innego wzorca. Być może żadno z was jeszcze nie spotkało takiego, wiecie, mężczyzny, który miał, stanął, potrafiłby stanąć w swojej sile jako lider. Kochani, jeżeli chcecie więcej takich prawd, powiedzianych prosto w oczy, prostymi słowami, obserwujcie mój kanał. I teraz będzie część ważna dla mężczyzn. Zobaczcie, kobieta, która przejmuje kontrolę, wcale tego nie chciała. Ona to musiała zrobić, bo ty jako mężczyzna odpuściłeś, bo ty jako mężczyzna nie wziąłeś odpowiedzialności. I tak, ona da radę, ona to pociągnie, ona udźwignie, ona ogarnie. Ogarnie dom, ogarnie dzieci, pracę, zakupy. Tylko że jeśli musi ogarniać też ciebie, to ona w środku staje się samotna. Samotna będąc w relacji z tobą. Kobieta nie chce być twoją mamą, ona nie chce być twoim menadżerem, ona chce być twoją partnerką. Chce być kobietą przy mężczyźnie. Dziewczyny, przyznajcie, ile razy czułyście, że jesteście w roli jego mamy, a nie partnerki, kobiety, która jest również jego kochanką. Wiesz, co znaczy liderowanie w codzienności? To, że ty jako mężczyzna proponujesz. To, że ty jesteś spokojny, kiedy ona wybucha. Bo to ty z waszej dwójki jesteś skałą. I facet, który mówi, zrobimy jak chcesz, ty kochanie zdecyduj. To w jej oczach nie jest partner. To jest dziecko, które oddało jej stery. I teraz pytanie do mężczyzn. Kiedy ostatnio to ty zaplanowałeś randkę? Kiedy to ty stanąłeś za decyzją, zamiast spychać ją na kobietę? Ja mam szacunek dla kobiety, nawet kiedy wybucha. Ten jeden jedyny. Dobrze dopasowałeś nazwę niku do twojego podejścia do związku. <laughs> Tak, to znaczy, że jesteś mocno postawiony w swojej męskości, w swojej zdrowej męskiej sile, w męskiej energii. I twoja kobieta może się przy tobie zrelaksować. Witaj w naszej przestrzeni. Fajnie, że dołączyłeś. I teraz zobaczcie, panowie. A jeżeli któryś z was poczuł, że to są słowa dla was, możecie tapnąć w ekran, możecie dorzucić się e, dla mnie prezentem, tak? Pomóc mi, pomóc mi osiągnąć mój cel na dzisiaj, na dzisiejszy poranek. I na TikToku, i na YouTubie.
I teraz zobaczcie. Kobieta może zarabiać więcej niż ty. Kobieta może być szefową. Ona może być twarda na co dzień. Ona może ciągnąć, wiesz, wózek waszej relacji. Kobieta to zrobi. Ona to potrafi. Tylko zobacz, jeżeli ona przy tobie nie czuje, że ma mężczyznę, to ona w środku przestaje ufać. Tobie ufać, ufać światu. Kobieta potrzebuje mężczyzny, przy którym może odetchnąć. Ona potrzebuje mężczyzny, przy którym nie musi być wieczną ogarniaczką. Absolutnie nie. Nie psychoterapeuta. Yy, przepraszam, nie ten jedyny. Właśnie nie jestem żadnym psychoterapeutą ani psychologiem. To jest w ogóle ciekawe, skąd wziął się taki mit i, po, i pogląd, że psycholog zajmuje się dynamiką e, relacji pomiędzy partnerami w miłości. To w ogóle nie jest jego działka. Chyba że jest to psycholog e, od relacji e, związkowy, tylko że to jest taka sama specjalizacja, wiesz, tak jakbyś poszedł e, do internisty, nie wiem, e, ze stanem przedzawałowym, a do kardiologa ze stanem przedzawałowym. To jest taka różnica między psychologiem czy psychoterapeutą, a osobą, która wyspecjalizowała się w obszarze relacji partnerskich. Dynamiki miłości, energii męskiej i żeńskiej to jest zupełnie coś innego. Poza tym, kochani, ja jestem opiniodawczynią. I tak traktujcie tiktokerów, youtuberów, instagramerów. Oni są opiniodawcami. Dobra, i teraz, moi drodzy panowie, wracając do tematu, żeby było krótko, zwięźle, mocny początek dnia, nie? Kobieta potrzebuje mężczyzny, przy którym może być kobietą. Więc zadaj sobie pytanie, czy twoja partnerka mówi do ciebie, mówi o związku z tobą, że ona się przy tobie może rozpłynąć w energii żeńskiej, że ona może wejść w kobiecość, że ona może poczuć swoją żeńskość przy tobie. Mężczyzna, który jest chłopcem, zabiera kobiecie wolność, bo zobacz, ona musi grać za niego tą męską rolę. Natomiast mężczyzna, który jest liderem w związku, daje kobiecie wolność, bo właśnie wtedy ona może się rozluźnić i być sobą. Więc zobacz, albo ty jesteś liderem w swoim związku, albo twoja kobieta będzie musiała być mężczyzną za was oboje. Warto mieć szacunek do kobiety, nawet kiedy krzyczy. Ten jeden, jedyny, tak, ja cały, wiesz, mój kanał temu poświęcam i możesz sobie przejrzeć, jak dołączyłeś, jak zaobserwowałeś mój kanał.
E, zaobserwuj i przejrzyj filmy, jaki tam, wiesz, e, ile tam szamba wylewa się z mężczyzn, którzy nie mają tak dojrzałego podejścia jak ty. Którzy jeszcze myślą, że kobieta to jest taki twór, który e, traktuje ich tylko jako bankomat, nie ma szacunku i tak dalej. Są takie kobiety. Są kobiety, które mają szacunek do mężczyzny, są kobiety, które przy swoim partnerze czują się kobieco i mogą rozpłynąć się w swojej energii żeńskiej. Okej, ten jedyny. Zaraz i tak na dzisiaj kończymy, e, także zapraszam Was w poniedziałek, tak samo koło piątej trzydzieści rano. I teraz dziewczyny, wy zostawcie serduszko, jeżeli czujecie, że temat jest ważny, a wy panowie możecie dorzucić się prezentem do mojego celu, jeżeli chcecie dodatkowych wskazówek właśnie z tego tematu, jak wyjść z roli chłopca i stać się liderem. Zapraszam do tego, żebyście kliknęli e, obserwację i subskrypcję. Okej. I subskrypcję, dlatego że codziennie, codziennie dzielę się z Wami o piątej trzydzieści rano na live'ie tutaj różnymi pomysłami, co to znaczy, jak kobieta według Was świruje, jest nielogiczna, czepia się do gryza, być może Was przezywa, wypomina Wam różne rzeczy, u, uniża, poniża Was, szczególnie publicznie. O tym sobie rozmawiamy, jakie procedury wprowadzić. Natomiast dzisiaj, w sobotę, szybki live'ik po to, żeby zakończyć wczorajszą naszą rozmowę, którą e, tak jakby przerwałam bez puenty końcowej. Także moi drodzy, zapraszam Was jutro, a dzisiaj kończę. Trzymajcie się ciepło, pa pa.